Wiedziałam, że siostra mnie nienawidzi, ale nie zdawałam sobie sprawy, jak daleko się posunie, dopóki nie przesunęła po stole prezentu urodzinowego i się roześmiała. Test D N A. Może to wyjaśni, dlaczego jesteś pomyłką obcego mężczyzny? Powiedziała na tyle głośno, że każdy widelec zawisł w powietrzu. Przełknęłam wstyd. Wysłałam zestaw i czekałam. Miesiące później prawnik rodzinny poprosił o pilne spotkanie w sprawie Grażyny Kowalskiej. Mama zbladła. Natalia przestała się uśmiechać. I w tej chwili zdałam sobie sprawę z czegoś przerażającego. Oni już wiedzieli, czego miałam się dowiedzieć. Większość ludzi postrzega rodzinę jako bezpieczną przystań. Moja zawsze bardziej przypominała dom z zimnymi podłogami, piękny z zewnątrz, lodowaty, gdy się wejdzie do środka. Dorastając w domu Kowalskich w Krakowie, wcześnie nauczyłam się być niewidoczna. Byłam cichym dzieckiem, które odrabiało lekcje bez przypominania, które znikało w kątach, żeby mama nie wzdychała, a siostra nie szydziła. Już wtedy świat Natalii krążył wokół niej samej. Miała dar przyciągania uwagi bez zasługiwania na nią. Głośny śmiech, dramatyczne historie, talent do zamieniania każdego pokoju w swoją scenę. A moja matka Ewa oklaskiwała każdy jej ruch. Kiedy Natalia dostała czwórkę z testu, była wszechstronna. Kiedy ja przynosiłam same piątki, mama mrugała, jakby na moment zapomniała, kim jestem, zanim mówiła: „To miło, Grażyno. Możesz nakryć do stołu?” Gdy skończyłam trzydzieści pięć lat, zbudowałam życie z dala od tamtego domu. Warszawa mi odpowiadała. Spokojne poranki, prosta rutyna, stabilność, której nigdy nie miałam jako dziecko. Pracowałam jako analityk finansowy. Ubierałam się w spokojne, neutralne tony i starałam się nie myśleć o ciągłym bólu bycia zapomnianą córką. Ale kiedy mój ojciec, Janusz Kowalski, odszedł, grawitacja naszej rodziny przyciągnęła mnie z powrotem. Był jedyną stałą rzeczą w tym domu, człowiekiem niewielu słów, ale zaskakującej ciepłoty. W małych momentach. Dłoń na ramieniu, dumne skinienie na mojej obronie pracy magisterskiej. Nie wiedziałam wtedy, że nosił tajemnicę ciemniejszą niż cokolwiek mogłam sobie wyobrazić. Trzy miesiące po pogrzebie mama nalegała na małą urodzinową kolację w starym domu. Jej głos przez telefon był zbyt radosny, zbyt wyuczony, jakby czytała kwestie napisane przez kogoś innego. Kiedy przekroczyłam próg, poczułam znajomą mieszankę pasty do mebli i starych książek. Żyrandol świecił, ale dom wydawał się pusty bez cichej obecności taty. Natalia siedziała przy kuchennym stole, przeglądając broszury biur podróży. Opalona po jakiejś niedawnej wycieczce, ledwo na mnie zerknęła, gdy weszłam.
Mama nalewała sobie więcej wina niż zwykle. Jej ręce lekko drżały. Coś niewypowiedzianego wisiało w powietrzu jak burza, która jeszcze nie nadeszła. Próbowałam delikatnie, z szacunkiem zapytać o testament. Mama zamarła. Jej uśmiech zesztywniał. Jeszcze nie jesteśmy gotowe, powiedziała, ale jej oczy powędrowały do Natalii, a Natalia uśmiechnęła się złośliwie, jakby znała sekret, którego ja nie znałam. Patrząc wstecz, ta kolacja nigdy nie miała być świętowaniem moich urodzin. Miała być sceną dla mojego upokorzenia. Napięcie tamtego wieczoru nie przyszło w jednym ostrym momencie. Wkradało się powoli, jak przeciąg pod zamkniętymi drzwiami. Każdy mały szczegół wydawał się nie na miejscu. Natalia ciągle na mnie zerkała z wyczekującym wyrazem twarzy, jakby czekała na sygnał, który tylko ona i mama przećwiczyły. Kieliszek mamy nigdy nie był pusty, choć ledwo z niego piła. Jej palce tylko krążyły po nóżce, jakby potrzebowała czegoś do trzymania. Sama kolacja była przedstawieniem. Natalia mówiła bez przerwy. Jej praca, jej mąż, jej plany przerobienia kuchni w stylu francuskiego domu wiejskiego. Mama śmiała się z każdego komentarza, nawet tych niezabawnych. Kiedy ja mówiłam, pokój jakby przygasał, jakby ktoś ściszył głośność mojego istnienia. W połowie posiłku Natalia odchyliła się, oczy błyszczące. Więc Grażyno, powiedziała słodko, nadal pracujesz w tej samej firmie w Warszawie? Zanim zdążyłam odpowiedzieć, wskoczyła z powrotem w kolejną historię o sobie. To nie było pytanie. To było przypomnienie. Jesteś szumem w tle. Jednak coś jeszcze tlało się pod jej zadowolonym wyrazem twarzy. Oczekiwanie. Kalkulacja. Kiedy mama wstała, żeby przynieść deser, mały kupny tort, którego nawet nie włożyła na talerz, Natalia odsunęła krzesło teatralnie. Właściwie, powiedziała, sięgając po błyszczące pudełko owinięte w srebrny papier. Przyniosłam prezent urodzinowy. Myślę, że będzie pouczający. Twarz mamy zbladła. Natalia! Ale Natalia ją zignorowała, przesuwając pudełko po stole w moją stronę, jakby zawierało dowody, a nie prezent. No dalej, powiedziała, jej uśmiech ostry jak brzytwa. Otwórz. Oderwałam papier. Dziwna cisza opadła na mnie. W środku był zestaw do testów D N A. W pokoju zapadła cisza. Tylko lodówka cicho szumiała.
Natalia pochyliła się, śmiejąc się pod nosem. Może to wyjaśni, dlaczego jesteś pomyłką obcego mężczyzny w tej rodzinie. Słowa zabrzmiały ostro i celowo. Mama drgnęła. Widziałam to, ale nic nie powiedziała. Upokorzenie paliło, ale strach w oczach mamy. To wydawało się prawdziwą prawdą prześlizgującą się przez szczeliny. Natalia nie tylko mnie obraziła. Ujawniła coś, czego nie powinna była mówić na głos. Później tej nocy, w moim starym pokoju, ściany wciąż pomalowane na delikatny błękit, który wybrałam w wieku piętnastu lat. Przeszukiwałam stare pudła, jak ktoś szukający dowodu własnego istnienia. Z tyłu szafy znalazłam kopertę, która nie pasowała do innych. Kurz wokół niej został niedawno poruszony. W środku było zdjęcie. Młodsza Ewa trzymająca mnie jako niemowlę, stojąca obok mężczyzny, którego nie rozpoznałam. Z tyłu, pismem mojej matki. Wybacz mi. Ręce mi drżały, gdy fotografowałam wszystko. Potem zwróciłam się do zestawu D N A, który Natalia dostarczyła jak broń. Chciała, żebym go użyła. Chciała, żeby coś się stało. Dobrze. Wysłałam go następnego ranka. Nie dlatego, że Natalia tego chciała, ale dlatego, że musiałam wiedzieć, jaką prawdę tak chętnie chciała weaponizować. Wyniki przyszły pięć tygodni później, w spokojne wtorkowe popołudnie. Byłam przy biurku w Warszawie, na wpół słuchając szumu biurowej wentylacji, gdy powiadomienie pojawiło się na moim telefonie. Spodziewałam się strachu. Czego się nie spodziewałam, to jasności. Ostrej, zimnej, niezaprzeczalnej. Nie wykryto związku biologicznego z rodziną Kowalskich. Oddech mi się zaciął, ale czytałam dalej. Sugerowane dopasowanie do rodu Nowaków. Nazwisko, którego nigdy nie wypowiedziałam, nigdy nie słyszałam, nagle związane ze mną przez krew. To nie bolało tak, jak sobie wyobrażałam. To było jak potwierdzenie czegoś, co zawsze czułam. Byłam gościem we własnym dzieciństwie, nigdy córką. To, co wstrząsnęło mną bardziej, przyszło później. Kiedy wysłałam wyniki na nasz rodzinny czat grupowy, nic dramatycznego, tylko zrzut ekranu i proste pytanie, czy ktoś chce to wyjaśnić? Mój telefon zabrzęczał niemal natychmiast. Mama dzwoniła szlochając, nie ze skruchy, ale ze strachu. Grażyno, kochanie, proszę, usuń to, nie rozumiesz, to skomplikowane. Rzeczy wydarzyły się dawno temu. Przeszliśmy przez to. Nigdy nie przeprosiła. Nigdy nie odniosła się do dekad, które spędziłam czując się ciężarem w jej domu. Po prostu błagała, żebym znowu pogrzebała prawdę. Ale Natalia nie zadzwoniła. Napisała S M S. Tylko cztery słowa. Teraz już wiesz.
Zimno, z satysfakcją, jakby czekała pół życia na moment, gdy odkryje, że nie należę. Tej nocy zadzwoniłam do niej, drżąc od pytań, których nie wiedziałam, jak zadać. Odebrała przy trzecim dzwonku. Jej głos ociekał irytacją. Dlaczego, Grażyno? Dlaczego teraz? Zażądałam. Dlaczego to forsować? Dlaczego mnie upokorzyć? Zaśmiała się cicho, dźwięk uderzył jak lód. Bo trzymałam tę rodzinną tajemnicę przez dwadzieścia lat, bo mama mi była winna, bo wystarczająco długo grałaś ofiarę. A teraz, teraz właściwi ludzie w końcu dostaną to, na co zasługują. Rozłączyła się. Te słowa przylgnęły do mnie jak dym. Następnego ranka zaczęłam zadawać ciche pytania. Rozmawiałam z rodziną, przyjaciółmi, starymi sąsiadami, ludźmi, którzy znali moich rodziców, zanim Natalia i ja się urodziłyśmy. To, co się wyłoniło, zmroziło mnie. Natalia kopała od miesięcy, spotykając się z prawnikami od spadków, sugerując nadchodzące zmiany, mówiąc, jakby majątek taty już do niej należał. Potrzebowałam pomocy. Prawdziwej pomocy, takiej, na jakiej tata by nalegał. Więc zatrudniłam adwokata, Sarę Adamską, znaną z pracy w skomplikowanych sporach spadkowych. Przyniosłam jej wszystko. Wyniki D N A, zdjęcie, zrzuty ekranu wiadomości Natalii, dziwne rozmowy, strach w głosie mamy. Sara słuchała, wyrażenie spokojne, robiąc notatki, jakby układała puzzle. Twoje przeczucia są słuszne, powiedziała w końcu. To nie jest tylko uraza. Ktoś buduje sprawę, żeby cię wymazać. Trzy dni później dostałam telefon, który wszystko zmienił. Pan Dąbrowski, nasz długoletni prawnik rodzinny, brzmiał niezwykle formalnie. Grażyno, twój ojciec zostawił instrukcje dotyczące odczytania testamentu w określonych okolicznościach. Te okoliczności właśnie nastąpiły. Myślę, że powinnaś być przygotowana na to, co usłyszysz. Przygotowana? Wątpię, czy ktokolwiek mógł być. Rano, w dniu odczytania testamentu Kraków, wydawał się zimniejszy niż pamiętałam. Nie sezonowy chłód, ale taki, który wnika w kości, taki, który jest ostrzeżeniem. Sara i ja przybyłyśmy wcześnie do śródmiejskiego budynku, gdzie biuro pana Dąbrowskiego zajmowało najwyższe piętro. Okna od podłogi do sufitu, ciemne drewno, miejsce, gdzie prawdy się nie ukrywają, odbijają się echem. Wybrałyśmy miejsca przy oknie, poza bezpośrednią linią ognia. Sara szepnęła: obserwuj wszystko, mów tylko, gdy to konieczne. Jej spokojna stanowczość złagodziła ucisk w mojej piersi. Mama przybyła następna. Wyglądała na wyczerpaną, jakby nie spała od dni. Włosy miała pospiesznie upięte, ściskała torebkę obiema rękami, jakby to była jedyna rzecz utrzymująca ją w pionie. Nie przywitała się ze mną. Nawet nie spojrzała mi w oczy.
Opadła na krzesło na drugim końcu stołu, wpatrując się w wypolerowaną powierzchnię, jakby ta mogła ją pochłonąć. Potem weszła Natalia. Jej obcasy stukały ostro o marmurową podłogę. Każdy krok niósł zadowoloną pewność siebie graniczącą z teatralnością. Miała na sobie drogi garnitur, kremowy, idealnie skrojony i mocny makijaż, który sprawiał, że wyglądała ostrzej, twardziej. I oczywiście przyprowadziła własnego adwokata, mężczyznę, którego rozpoznałam z billboardów, chwalących się agresywnym prowadzeniem spraw spadkowych. Natalia posłała mi powolny uśmiech, jeden kącik uniesiony wyżej niż drugi. Grażyno, powiedziała, jakby witała kogoś nieistotnego, ale jej oczy błyszczały oczekiwaniem. Wierzyła, że już wygrała. Pan Dąbrowski wszedł ostatni, niosąc grubą teczkę. Poruszał się z rozmyślnym spokojem kogoś, kto rozumiał wagę tego, co miał uwolnić. Kiedy dotarł na czele stołu, położył rękę na teczce i spojrzał na każdego z nas po kolei. Zanim zaczniemy, powiedział, chcę zaznaczyć, że Janusz Kowalski zostawił wyraźne instrukcje, jak powinno przebiegać to odczytanie. Przewidział komplikacje. Wszystko, co zaraz przekażę, zostało przygotowane z pełną świadomością okoliczności, które niektórzy z was mogą uznać za zaskakujące. Natalia poruszyła się. Jej uśmieszek zanikł. Dąbrowski otworzył teczkę i zaczął czytać testament. Ja, Janusz Robert Kowalski, ogłaszam to moim ostatnim testamentem. Zostawiam siedemdziesiąt procent mojego majątku, włączając dom rodzinny, konta inwestycyjne i aktywa mojej córce Grażynie Kowalskiej. Cisza przecięła pokój jak bicz. Natalia zerwała się na nogi. Ona nie jest jego córką, krzyknęła. Mamy dowód D N A. Nie ma prawa. Dąbrowski podniósł rękę. Proszę usiąść. Jest więcej. Niechętnie usiadła, choć jej szczęka zacisnęła się tak mocno, że myślałam, że pęknie jej ząb. Dąbrowski kontynuował czytanie. Wiedziałem od czasu, gdy Grażyna miała dwa lata, że nie jest moim biologicznym dzieckiem. Zdecydowałem się ją wychować mimo to. Decyduję się zostawić jej moje dziedzictwo, ponieważ tylko ona udowodniła, że jest tego godna. Ta decyzja nie wymaga dalszego uzasadnienia. Cera Natalii zbladła do szarawej bieli. Mama zamknęła oczy. Ból ściągnął jej rysy. Ale Dąbrowski nie skończył.
Osiem miesięcy przed śmiercią pan Kowalski zatrudnił prywatnego detektywa, aby udokumentować wszelkie próby manipulowania lub ingerowania w jego majątek. Detektyw zebrał istotne dowody. Położył stos dokumentów na stole. Płatności, wypłaty, rachunki i rejestry spotkań pokazujące wysiłki Natalii Kowalskiej, aby wywrzeć presję na ojca w celu zmiany testamentu, włączając nieautoryzowane wypłaty w sumie dwieście tysięcy złotych podczas jego choroby. Adwokat Natalii zesztywniał. Nie zostaliśmy poinformowani. Dąbrowski mu przerwał. Nie było takiego wymogu. Dodatkowo śledztwo udokumentowało konsultacje z trzema prawnikami od spadków, rozmowy o nadchodzących zmianach w rodzinnym dziedzictwie i zakup testu D N A wysłanego na domowy adres Natalii i zapakowanego na prezent. Oczy Natalii rozszerzyły się. To niedorzeczne, powiedziała drżącym głosem. To był żart. Dąbrowski położył ostatni dokument, odręczną notatkę w niezaprzeczalnym piśmie mojego ojca. Pan Kowalski poprosił, żebym to przeczytał na głos. Rozłożył kartkę. Natalio, wiem, co planujesz. Obserwowałem, jak próbujesz manipulować twoją matką. Miałem nadzieję, że wybierzesz inaczej. Te konsekwencje są twoim własnym dziełem. Z gardła Natalii wyrwał się dźwięk. Częściowo sapnięcie, częściowo warknięcie. Jej adwokat pochylił się ku niej. Nie kwestionuj tego, szepnął ostro. Jest klauzula o braku kontestacji. Stracisz wszystko. Ale Natalia wpadała w spiralę. To oszustwo, wypluła. Grażyna nim manipulowała, oszukała umierającego człowieka. Sara wstała. Jej głos był cichy, ale potężny. Testament wyraźnie uznaje pochodzenie Grażyny i dokumentuje rozumowanie pana Kowalskiego. Jakakolwiek kontestacja byłaby bezpodstawna i uruchomiłaby klauzulę o braku kontestacji, włączając spłatę zaległych pożyczek około osiemset tysięcy złotych. Twarz Natalii wykrzywiła się. To nie pożyczka. Dał mi te pieniądze. Nie według zapisów majątkowych, odpowiedział spokojnie Dąbrowski. Mama w końcu się odezwała. Jej głos kruchy szept. Natalia, przestań. Ale Natalia nie mogła. Lata uprawnień, goryczy i strachu zderzyły się naraz. To powinno być moje, syknęła. Wszystko. Ja jestem prawdziwą córką. Ja zostałam. Wstałam powoli. Mój głos spokojny. Nie zostałaś, Natalio. Kontrolowałaś, groziłaś, zbudowałaś swoje życie na sekretach, na które nigdy nie zasłużyłaś. Odwróciła się do mnie z dzikim wzrokiem. Nie zasługujesz. Grażyno, powiedział łagodnie Dąbrowski. Jest jeszcze coś, co twój ojciec zostawił.
Otworzył mniejszą kopertę zaadresowaną do mnie. W środku był krótki list. Grażyno, spędziłaś życie wierząc, że jesteś niewidzialna. Nie byłaś. Widziałem twoją siłę, twoją dobroć, twoją uczciwość. Byłaś moją córką nie przez krew, ale przez wybór. I zostawiam ci moje dziedzictwo z absolutną pewnością, że będziesz je szanować. Mój wzrok się zamazał. Kiedy podniosłam głowę, Natalia w końcu zrozumiała. To nie było moje zwycięstwo. To była jej porażka, stworzona przez człowieka, którego najbardziej nie doceniała. Prawne konsekwencje nadeszły szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Adwokat Natalii wycofał się następnego ranka, zostawiając ją szamoczącą się w poszukiwaniu kogoś gotowego podjąć sprawę, która już się rozpadała pod własnym ciężarem. Kiedy mimo to próbowała zakwestionować testament, sędzia oddalił sprawę w ciągu minut. Klauzula o braku kontestacji była niepodważalna, dowody przytłaczające. Jej dziedzictwo zniknęło. Pożyczka, którą wzięła od taty, osiemset tysięcy złotych, zamieniła się w osobisty dług należny spadkowi. A dwieście tysięcy złotych nieautoryzowanych wypłat dostała rok na spłatę lub groziły jej dalsze działania prawne. Po raz pierwszy w życiu Natalia wyglądała na małą, niepokorną, tylko zapędzoną w kąt przez konsekwencje, którym zawsze udawało jej się uciec. Mama przyszła do mnie tydzień później. Usiadła na kanapie w moim warszawskim mieszkaniu, ręce złożone, oczy zaczerwienione. Powiedziała mi wszystko. Prawdę o moim biologicznym ojcu, umowę zawartą dekady temu, poczucie winy, które nosiła, ale nigdy nie skonfrontowała. Słuchałam, ale nie sięgnęłam po nią. Niektóre rany wymagają dystansu, nie bliskości. Chcę naprawić sprawy, szepnęła. Wierzę ci, powiedziałam. Ale naprawianie zaczyna się od pozwolenia mi żyć bez noszenia twoich sekretów. W kolejnych miesiącach całkowicie odsunęłam się od Krakowa. Zarządzałam majątkiem z pomocą Sary, załatwiałam rachunki i wybierałam cicho, celowo życie, którego chciałam. Po raz pierwszy dokonałam wyboru bez pytania, kogo może rozczarować. Zostawiłam Kraków za sobą i zbudowałam spokojniejsze życie w Gdańsku, gdzie kłamstwa nie mogły mnie już dosięgnąć. Niektóre zakończenia nie są głośne. To wybieranie spokoju zamiast bólu. A jeśli kiedykolwiek byłeś tym przeoczonym, wiedz to. Zasługujesz na więcej niż ludzie, którzy nie potrafili cię dostrzec. Podziel się swoją historią poniżej i zasubskrybuj następny odcinek.